Hej, witam tutaj Kosper i zapraszam do kolejnego materiału na moim kanale. Jest tutaj ze mną znowu Ada i znowu jesteśmy w jej mieszkaniu, w jej pokoju.
Hej!
Dzisiaj odwzorujemy siostry w wersji męskiej, a tak naprawdę ja odwzoruję, a, a Ada będzie po prostu taką baczną ręką mi mówiła, co jest dobrze, co jest źle, co mam poprawić.
Powiem tylko tyle. Powodzenia. <laughs> Naprawdę.
Trzymajcie kciuki i widzimy się już za pstryknięcie palcem.
Y, idziemy sobie zrobić yerbę. Ja y, ogarnę sobie nową tutaj i dla Kospera, więc tak trochę zablokowałeś tutaj przejście. Więc chodźmy.
Ja właśnie przysłałem Adzie propozycję moich braci, więc możesz w tym momencie już odczytać oficjalnie, pozwalam ci.
Dobra.
I chciałem, żeby bracia byli podobni do twoich sióstr, ale zarazem mieli też coś ze mnie. Mariusz to ja po prostu, nie?
To po prostu ty. Dobra. Kosper. Ten z internetów.
Czyli chodzi o to, że to będę ja w wersji YouTube'owej, w wersji tej, która pojawia się na eventach i tak dalej.
Mhm. Dobra. Kosuperu.
<laughs> To jest wersja e, japońska, e, fanatyk Japonii, e, albo może Japończyk, zobaczymy.
Czyli taka wersja Aiko.
Tak, tak, dokładnie, o to mi też chodziło, ale przez to, że jakby jaram się Japonią, to idealnie te postaci pasują.
Tak, to pasuje. Mhm. Teraz jest Kosperson.
Kosperson to jest, wiesz, e, muzyk, e, który...
Niespełniony muzyk.
Tak, niespełniony muzyk, który chciałby coś zrobić z muzyką, ale nie wie, jak się za to zabrać.
Dragon Kosper tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć.
<laughs> To jest moja wersja e, nerda, który siedzi całe dnie przy kompie i gra w gry, je chipsy, wiesz, e, chipsy cola, gramy w LoLa.
Okej.
<laughs>
Kacper.
Kacper to e, taka wersja mnie, która jest typową pomyłką, e, dlatego że dużo osób myśli, że ja jestem Kacper, a jestem Mariusz.
No to tak, to myli się twoje imię właśnie z Kacprem.
I jak w ogóle?
Mi się bardzo podoba, jakby jestem ciekawa, jak tutaj dalej to wygląda i jak poprowadzisz ten scenariusz, więc no ja ci będę teraz dawać wskazówki, jak tutaj, żebyś rzeczywiście odegrał to tak, jak chcesz.
A kto jest twoim faworytem teraz, póki jeszcze nie znasz ich do dokładnie, tak.
Teraz z postaci e, ja jestem ciekawa Dragon Kosper <laughs> jeden dziewięć dziewięć pięć e, i jestem ciekawa też e, Kosuperu. Zawsze staram się, żeby na przykład każda postać miała mniej więcej koło między na przykład trzydzieści a pięćdziesiąt kwestii. I jak, ważne jest to, żeby mieszały się między sobą, żeby nie było też nudno.
Hmm? A ja bym też zaczął, jakbym e, wchodził na łóżko jako Mariusz, jako ta ma, moja pełna forma. Tutaj e, siedziałby Kosuperu, bo tutaj siedziała Aiko, nie?
Mhm.
To posadziłbym tutaj Kospera może?
Bo Aniela jest taka też zawsze taka e, ładnie wyglądająca i tak dalej, a, a Kosper to też będzie taka idealna forma, że nagrywanie, musi się ubrać, bla bla bla.
Mhm. Tak. Tak.
Muzyk, taki będzie rozwalony muzyk, nie?
No, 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 no.
To też będzie miało sens. Dragon Kosper dziewięć pięć będzie koło lustra, a, a Kacper jako osoba, która jest totalnie e, what the fuck, będzie za drzwi wystawał.
<laughs>
Naszykowałem ci moje stylizacje, które dzisiaj przywiozłem ze sobą i chciałbym, żebyś pomogła mi dopasować je do moich e, postaci.
Ja już, ja już wiem. <laughs> Ja już wiem.
Do... Okej, <laughs> okay, dawaj.
E, to na pewno idzie do gracza, no bo jest PlayStation i taka bandama.
No tak, tak.
E,
Chociaż też właśnie myślałem, żeby bandamę założyć do stroju, który teraz mam na sobie i żeby to był Kosper. Kosper Team ubrał Kacper, żeby on jak najbardziej chciał się utożsamić z nami wszystkimi.
a, tak, dobra, dobra, dobra. No, to w sumie też jest dobre.
Właśnie nie wiem, czy do, lepiej do muzyka, czy lepiej do Kosuperu, bo to jest niby takie kolorowe, nie?
A Kosuper. Jaki masz pomysł na Kosuperu właśnie?
Ja jestem przebrany jako Mariusz, więc to jest taka moja foryma <laughs> Mariusza. E, I foryma.
Foryma.
E, I będę to nagrywał na łóżku, tak samo jak Ada nagrywała e, Adę na łóżku, więc to jest moja scena. I teraz Ada, złote myśli od ciebie, co mam tutaj zrobić, żeby nie wyglądać jak, jak złamas?
Przede wszystkim wyluzuj się i pomyśl, że rozmawiasz z normalnymi osobami. Wiem, że to jest dziwne, kiedy no, nikogo jakby po boku tutaj nie ma, e, ale wyobraź sobie jakby, staraj się też patrzeć gdzieś na wysokości oczu, oczu jak mniej więcej oni będą siedzieć, czyli na przykład jak będziesz mówił bardziej do lustra, to trochę niżej, jak do kanapy trochę wyżej.
Oczu. Okej. Ja już przygotowany do roli siedzę, a tutaj operator Ada ustawia mi tutaj wszystko, światło, tak, światło, kamera.
Dzisiaj ja jestem operatorem.
A i do, jeszcze tak samo jak było e, w Nowych Siostrach Ady, tak też będzie u mnie, że każda osoba będzie miała inny kolor, e, więc zaczynamy od, ode mnie, od Kospera i to jest kolor fioletowy, ale tutaj widzę, że bardziej różowy jest widoczny u was. I teraz będzie gamer. Gamer stoi tutaj, czyli patrzę tak o, nie?
Tak, możesz też na przykład na początku tutaj patrzeć, no i albo się obrócić, to wszystko zależy od tego, jaką masz kwestię.
Mhm, mhm. Tak. Czyli jesteśmy już całą paczką? Ej, czekaj, już wiem. Jesteś bratem kochającym muzykę.
Kosper jest już po e, swoim pierwszym nagraniu.
Po, po Mariuszu jestem.
<laughs> Po Mariuszu jest.
<laughs> Kosper jest po Mariuszu.
Kosper jest po Mariuszu. E, jak się czujesz?
No, powiem ci, że to było zabawne, jak już e, byłem w tej roli i już wiedziałem, o czym w ogóle mówię i, i co będzie następstw, następstwem e, czego, czułem się dobrze. A, a co robiłem źle?
E, ja zauważyłam tylko i zwróciłam ci uwagę, że za szybko na przykład mówisz kwestię i e, patrzysz w dół, żeby sobie go przypomnieć i znowu jakby zaczynasz mówić.
Mhm.
I zawsze trzeba pamiętać o takich kilku sekundach przerwy, jak już skończysz zdanie, które mówisz, bo ja na przykład miałam z tym duży problem na początku i na przykład w montażu wychodziło za szybko, za szybko się ucinało i wtedy był problem.
Przerwa. Mhm. Że ucinałeś coś. Ja już jestem w drugiej stylizacji, bardzo podobno do pierwszej.
Nawet nie wynosimy łóżka.
Nawet nie wynosimy łóżka, tylko właśnie kminimy tutaj, jak to zrobić na patencie, dlatego że nie chodzi nam o odwzorowanie w stu procentach sióstr, tylko pokazanie wam, jak wygląda praca e, nad siostrami. E, dla mnie jako laika, jeżeli chodzi o tego typu e, show na YouTubie. O, kuryła sugoi desu. Zostały nam jeszcze dwie postaci.
A nie jedna?
Nie, jeszcze gamer i zapomniałaś o Kacprze, o nim wszyscy zapominają.
A tak, jeszcze Kacper, tak.
<laughs> Kacper zostanie memem odcinka i, i pewnie mojego kanału, więc pozdrawiamy wszystkich Kacprów. To prawie jak event w grze.
I'm sorry.
Tre- Przyszłaś na taką najgorszą rolę ogólnie. <laughs>
Tak, to najgorszą rolę, no. What the fuck, tak to wygląda, też tak robisz?
Co?
Że powtarzam kwestię na przykład po dziesięć razy tak samo, tylko inaczej intonuję, czasami bardziej pytająco, czasami bardziej agresywnie. Żeby się, żeby, żeby się wszystko, żeby się wszystko połączyło razem, wiesz.
Żeby potem łatwo w montażu, nie? My skończyliśmy nagrywać i Ada przykleja ledy po raz setny.
Wyprowadza pieska.
Wyprowadza pieska.
Sufit wyprowadza.
<laughs> Ale masz fajnego pieska, Ada, jak się zwie?
Dzięki! Wstążeczka!
To, moi drodzy, skończyliśmy. Ada była dobrym moim szefem planu, <laughs> kierownikiem planu w sumie.
Cieszę się. Cieszę się bardzo.
<laughs> I wy za chwilę zobaczycie efekty naszej pracy, zobaczycie, czy udało mi się odtworzyć um, braci, siostry braci, jak to zwał, to tak zwał. A z wami się, moi drodzy, żegnamy, więc do zobaczenia. Dziękujemy za oglądanie, zostawcie łapki w górę, subskrypcje, wpadajcie na kanał Ady, na nasze kanały gamingowe. Ostatnio był Among Us wspólnie, więc no zapraszamy.
Tak. Tu będzie w karcie gdzieś.
I cóż mogę powiedzieć, miłego seansu na braciach. Bajo! Czasami wydaje mi się, jakby w mojej głowie była wojna osobowości. Jakbym nie był sam. Mordko. Kim ty jesteś i dlaczego jesteś taki idealny? Jestem twoją idealną formą. Przynajmniej wizualnie. Jestem Kosper. E, przesada. Wyglądasz tak samo dobrze jak ja. A ty to kto?
A jak myślisz? <laughs> Kosperowa porażka. Jestem Dragon Kosper tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, brat gamer. Streamuję na Twitchu. Ej, w sumie to cool, podoba mi się. Mm, my nie możemy być rodziną. O, kore wa sugoi desu. Nani? Czemu ja rozumiem japoński? Anata wa watashi desu. O, o, ale jesteś sztos. E, o namae wa nan desu ka? Kosuperu desu. Japoński brzmi bardzo melodycznie. Mógłbym, mógłbym śpiewać w tym języku. A ty to kto? Ej, czekaj, już wiem. Jesteś bratem kochającym muzykę. Dokładnie tak. O, puść nam swoją nutkę. A nie mam jeszcze... Boję się opinii innych. Czyli jesteśmy już całą paczką? <clears throat> Cześć. Co? Słucham? Co? Co? A, jestem Kacper, znaczy Mariusz, ale każdy myśli, że jest inaczej. Oj. Okej, więc jeżeli jesteśmy już wszyscy, to mam apel. O, to prawie jak event w grze. Jeżeli się czymś interesujecie, to rozwijajcie się w tym kierunku, ponieważ każdy ma prawo być szczęśliwy. Zgadza się. A, i jeszcze jedno. Dawaj, mistrzu. Żadne hobby nie wyklucza innych zainteresowań, więc na spokojnie możecie wrócić do mojego ciała i, i żyć razem ze mną. Kyodai wa dou desu ka? Braci, a raczej siostry zostawimy Adzie. Ona to robi lepiej.